No cześć, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. I słuchajcie, powiem, że dostaliśmy nowy update. E, to już chyba ósmy update, dokładnie tak, słuchajcie, update ósmy i naprawdę jest tu bardzo dużo zmian. E, dobrych, jak i też dużo niedobrych, niestety. Jednakże tutaj nie zebraliśmy się, aby wam tłumaczyć, e, co zostało dodane w tym oto zacnym update'cie, gdyż ponieważ e, jedną z tych rzeczy jest właśnie Treasure Hideout i dzisiaj e, sprawdzę sobie, co uda mi się zdobyć przez pół godziny, ponieważ zdobyłem już dwa klucze do Treasure Hideout, one kosztują dziesięć milionów póki co, więc no bardziej by mi się opłacało je teraz sprzedać, ale je użyję i zobaczymy. Jeszcze udało mi się zdobyć Rainbow Mini Chest przez farmienie przez nockę, e, aż dwa, więc e, też sobie je użyjemy i zobaczymy, co z niej dropi, tak, bo jestem ciekaw. E, no i tak, mam też trochę tej esencji całej do enchantów, więc zaraz sobie pójdziemy i zresztą już sobie pójdziemy i sobie po prostu ulepszymy enchanty na Treasure Hunter, ponieważ e, z tego, jak ktoś nie wie, z tego Treasure Hideout, pomimo tego, że mamy podobno dużo lepsze dropy niż na ostatniej krainie, e, można także zdobyć nowego Huge Peta, więc e, na początek spróbujmy sobie, bo szczerze tego jeszcze nie robiłem, ulepszyć dwa Treasure Hunter osiem enchanty. Aha, tutaj widać. Tutaj na przykład increase your chance of drops by czterdzieści pięć procent, a tutaj już sześćdziesiąt dwa procent. Tak, i to tak działa, ok. Myślałem, że jak więcej damy, to może będzie jeszcze więcej, ale nie. E, więc mamy tutaj Empowered Enchants, więc halo, to tak z opóźnieniem działa. Halo? Jakieś to popsute z tego co <laughs> widzę. Czekajcie. Halo, panie enchancie. O, nie, nie wiem, co się tu dzieje. E, dobrze, więc tak jak widzicie, wygląda mój loadout. Ja chciałem sobie jeszcze zdobyć tutaj te, ale póki co Robuxów nie mam, więc może na następny raz, jak sobie dokupię, nie mam też jeszcze rangi dwudziestej. E, więc e, póki co tak się prezentuje, tak jest całkiem O P, więc no widzicie, że tutaj Boss Chest Mimic, Chest Mimic, no to jest ogólnie te dwa enchanty są pożyczone, więc jeszcze przez tydzień będę je miał, a potem już nie. Jednakże Boss Chest Mimic no oddaję. E, dobrze, więc słuchajcie, Treasure Hideout, więc jeszcze zanim to, jeszcze zanim to, oczywiście przypominam, że pod koniec będzie konkurs, więc zostawcie już łapkę, suba, bo to jest obowiązkowe, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, a konkurs, nie wiem, może będzie na pięć milionów lub może będzie właśnie na taki klucz. E, dobrze, więc słuchajcie, Rainbow Mini Chest. Mm, otwórzmy sobie i zobaczmy, co z niej leci, bo jestem ciekaw. Lucky X Potion, Lucky X, Lucky X osiem? Łochulipka. Lucky X osiem mi poleciał. Pytanie, czy to jedno z lepszych dropów, czy to tak normalnie? No, ty, ty, ale mi siadło przedtem. Lucky X osiem. Co prawda, no, pod względem rapu wyszliśmy na minus, ale to dlatego, że pewnie ona jest póki co droga ze względu tego, że jest nowa ta skrzynka, jednakże Lucky X osiem z tego dostaliśmy, no nieźle, nie powiem. Dobrze, więc teraz to, na co wszyscy czekali, a dokładnie Treasure Hideout. E, dobrze, nie przyniosłem sobie gemów, niestety, zapomniałem, ale mam tutaj wszystkie itemy odłożone, tak żeby było wiadome, ile po prostu itemów dostaniemy, więc póki co używamy, nie wiem w sumie po co dwadzieścia używam, E, Eat Max, bo to tylko pół godziny trwa. Jem wszystkie owocki, jak coś mam dwadzieścia przecinek dwa miliona. Trzeba zapamiętać, dwadzieścia przecinek dwa miliona. Zobaczymy, ile nam się uda zdobyć pod sam koniec. E, Potki sobie przygotowałem tutaj idealnie najlepsze, żeby tutaj po prostu użyć cocktail, diamonds, e, no i przez pół godziny będzie to trwać, więc e, tutaj już chyba nic więcej. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Tutaj to użyłem, tutaj to użyłem, więc no chyba wszystko, co jest, jest użyte, enchanty są. E, Pety prezentują się, gdyby ktoś się pytał, w taki sposób. E, No nie są te najlepsze, ale mam tutaj te kilka dominusów fajnych, więc myślę, że jest spoko. Dobrze, więc lecimy. Już myślałem, że coś się ścięło, nie? Ale dobrze. Eee, używamy. Miałem takiego laga mózgu, co jest? Czemu? Czemu nie działa? Ale okej. Dobrze, więc mamy trzydzieści minut, więc lecimy. Eee, i zobaczymy. Tutaj już nie możemy używać tego, czy możemy? Eee, potki, dobra, użyłem sobie wszystkie. A, i zapomniałem, ale nie, magnet chyba nie jest nam tu potrzebny z tego, co widzę. I właśnie, właśnie, flagi, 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 flagi. Wiedziałem, że o czymś zapomnę, wiedziałem. Mm, teraz myślę, jakie to flagi użyć, ale chyba użyję flagi na... Chociaż Fortune daje Coins and Diamonds. Nie, to się nie opłaca. E, jakie tu flagi można użyć? A, jeszcze Speed Potion zapomniałem, oczywiście, fantastycznie. E, myślę, czy magnet jest tu potrzebny? Jest potrzebny, dobra, trzeba magnet wziąć. Okej, już dostaliśmy dwa large gift bagi, okej, ciekawie. A bierzemy magnet flag i jeszcze trzeba na speedzie wziąć e, Speed Potion, bo oczywiście zapomniałem. Więc dobrze, jak dostaniemy jakiś Speed Potion, to nie będę wiedział ile, bo wziąłem za dużo, więc okej, dobra, nieważne. Eee, może sobie to odłożę na szybko. Aha, i tak nie możemy tutaj użyć flag, więc, e, więc no. Teraz myślę, czy sobie nie dać, chyba sobie dam jeden enchant na magnet, wiecie? Chyba sobie dam jeden enchant na magnet, tylko nie wiem... Nie wiem, co stąd usunąć, to jest największy problem. Eee, to jest największy problem. Dostałem w ogóle seed tego, Diamond Seeda. Nie wiem, czy to się też w ogóle może spawnować chest mimic i takie inne rzeczy. To jest dobre pytanie. Bo sobie usunę póki co Lucky Blocka. Bo bardzo mnie ciekawi, czy tutaj takie rzeczy jak e, te skrzynki z tego się mogą w ogóle spawnować. Póki co się żadna nie zespawnowała. No jeżeli zobaczę, że się żadna nie zespawnowała, nie, nie zespawnuje, jeśli zobaczę, że się żadna nie zespawnuje, to ja podmienię te enchanty na inne Treasure Hunter i takie tam. Bo z tego, co widzę, no to chyba się nie spawnuje. Poczekam tak z pięć minut, będzie do dwadzieścia pięć minut. E, Jeżeli nie zobaczę, że się zespawnowała jakakolwiek skrzynia, to podmieniam wszystko na Treasure Hunter i e, Critical. Aha, i tutaj mamy Break Goal. Jak zdobędziemy trzy tysiące, to wtedy mamy zboostowane e, dropy. Więcej rzeczy leci, więc ciekawie. Ale nie, no z tego, co widzę, no to nie, nie spawnuje. Już by się dawno zaspawnowała skrzynka. Już by się dawno zaspawnowała, cokolwiek się spawnowało. Albo Massive Comet, albo skrzynka, albo Boss Chest. A to widzę, że no żadna się nie zespawnowuje, więc ostatnie dziesięć sekund daję. No nie, tutaj się po prostu nic takiego nie spawnuje, więc zmieniamy sobie cały loadout. Dajemy Treasure Hunter i dajemy dwa criticalsy. E, tylko ósemki. A, no tak, spakowałem je do, do boxa, zapomniałem. Okej, więc tak się prezentuje nasz loadout. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, tak szczerze, <laughs> nie mam pojęcia. Przez problem na pewno, bo tutaj nie możemy użyć komet, nie? No właśnie, możemy użyć komet, więc, więc no temu się nie spawnuje tutaj. A, no i jeszcze oczywiście jeden magnet. I magnet musi być. Eee, no i dobrze, słuchajcie, robię teraz timelapse i widzimy się potem na podsumowaniu, co nam mniej więcej e, dropło z tego wszystkiego. No tak to będzie tak mniej więcej, e, gdyż ponieważ niektóre itemy już miałem w ekwipunku, zrobiłem jakieś owocki czy coś, no to, to, to prawdopodobnie nie będziemy liczyć. No ale coś tam, wiecie, mniej więcej zobaczymy, co nam poleciało. Więc widzimy się za chwilę.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storm.
Okej, słuchajcie, zostały nam już ostatnie sekundy i koniec. Tak, koniec, koniec. Zobaczmy teraz, co udało się zdobyć. No bo tego trochę jest. dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt siedem itemów przez te pół godziny zdobyliśmy, więc całkiem sporo. E, no i teraz chwila prawdy, no niestety, no niestety, już widzę, że no huge'a niestety nie udało nam się zdobyć, e, ale zobaczmy, co zdobyliśmy poza tym. Tutaj cztery piniaty. E, tutaj flagi, zdobyliśmy Rainbow Mini Chest, dwa Charmstone, dwa mini chesty, dziewięć large gift bagów, dwadzieścia dwa gift bagi. No, nie powiem. Tutaj trochę kluczy, w sumie cztery T, tech keys. Breaker slota zdobyliśmy, co ciekawe. Spinning wheel ticket. Okej, to już nic. E, jeden arcade token, co ciekawe. E, dobrze, jeśli chodzi o potki. Jeśli chodzi o potki, to tutaj no w sumie szału nie ma.
A jeśli chodzi o enchanty, no z enchantów już lepiej. Poza tym Lucky Xem, bo to zdobyliśmy z tego poprzedniego, nie? I z Treasure Hunter. E, to tutaj coś, coś nawet siadło. Aczkolwiek nie są to dropy jakieś nie wiadomo co z tego co widzę. No fajne, fajne jest ten Rainbow Mini Chest, ale czy ten klucz jest warty dziesięć milionów? No według mnie nie. E, jednakże no pewnie jest on póki co tyle warty, dlatego że mm, jest nowy i wszyscy go chcą zdobyć. No i jest też już do zdobycia w tym, nie? Jednakże dobrze, słuchajcie. Dam to sobie wszystko, co zdobyłem, do boksa i zobaczymy, ile w sumie to wszystko jest warte. Oczywiście poza tamtymi, no właśnie, owockami, gdyż je już miałem wcześniej, więc... Więc nie mogę do końca stwierdzić, oj, taki, nie mogę do końca stwierdzić, ile w sumie ich zdobyłem. O, mamy też cztery Diamond Plant Seedy, to jest spoko, szczerze. Więc dobrze, dam sobie to wszystko e, szybko i za chwilę się widzimy. Zobaczymy, ile w sumie zarobiliśmy z tego. Okej, więc w sumie, słuchajcie, zarobiliśmy nawet ponad siedem milionów z tego. Myślałem, że szczerze będzie mniej, a tutaj całkiem git. Co prawda póki co, no i bo mini chest nie wiem, czy nie jest zbyt drogi jak na swoją zawartość, bym powiedział, jakie nam oferuje. E, jednakże no w sumie to podobno jest warte siedem milionów, więc nie wiem, co tyle jest aż tyle warte. Chyba że te enchanty tak może, może, nie wiem. E, jednakże no, no coś tam, coś tam nie powiem, nie powiem, nie jest, nie ma tragedii. Jednakże no i tak no nie jest to warte tyle tego, co, e, co, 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 co Treasure Hideout Key. Jednakże no patrząc, że możemy tu zdobyć huge peta, no to to już zależy. Jednakże mniej więcej tak się prezentuje loot. siedem tutaj plus siedemdziesiąt jeden tysięcy jeszcze w tym boksie. E, jednakże część enchantów, nie wiem czy nie włożyłem z tego, z tego Rainbow Chesta, więc możliwe, że część gemów trzeba odjąć stamtąd, ale też część nie włożyłem sobie tych owocków, co dostałem, gdyż miałem już e, wcześniej wyciągnięte i po prostu nie wiem, ile ich w sumie zdobyłem. E, więc słuchajcie, no tak to się prezentuje. E, przypominam też, że ja też mam Game Pass na dodatkowe e, Super Drops, więc e, wy prawdopodobnie zdobędziecie mniej rzeczy. E, tak się prezentował mój e, cały loadout plus jeszcze jeden magnet, więc no, tak się prezentuje. Jak macie jakieś lepsze te, możecie mi dać znać, bo szczerze nie wiem, robiłem to na spontanie, gdyż chciałem użyć mój główny, ten z chest, boss chestem, chest mimikiem, no ale niestety tutaj on po prostu, no nie działa. Ok, a dzisiejszy konkurs zrobiłem sobie właśnie tak jak mówiłem, na, słuchajcie, Treasure Hideout Key, więc jeżeli chcecie wygrać taki klucz, no musi być oczywiście łapka w górę, subskrypcja i napiszcie komentarz z hasłem key e, i po prostu obok swój nick z Robloxa, tym pamiętajcie, małpa, żebym mógł wam wysłać mailem, no i tyle. No i tyle właśnie. Jeszcze na temat update'u, jak ktoś nie wie, to mailbox został mocno utrudniony, bym tak powiedział. Widzicie, ile on mnie kosztuje? No właśnie, dobrze. Wyślę póki co, to mam nadzieję, że to było trzy miliony gemów, więc Deksiak osiem, tak? Mam nadzieję, że dobrze nick wpisałem. To chyba było trzy miliony, więc gratulacje, wygrałeś konkurs. I sto pięćdziesiąt tysięcy. No nie wiem, kto zrobił tak ten mailbox, ale no teraz na live'ach będzie duży problem, jeśli chodzi o konkursy i tak dalej. No i co, no niestety. Dobrze, więc słuchajcie, dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. A, jeżeli chodzi też o gemy, ile zdobyliśmy z tego treasure hideout, chyba było około czterysta tysięcy, nie wiem, czy widzieliście. E, no i tyle, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Hasło key, musi być łapka, sub, no i wasz nick, więc trzymajcie się, papa i cześć, siema.